Siemanko widzowie, witam was w ten piękny letni dzień.
To ty jesteś proszczupak? Mogę
Spadaj, typie. Kasuj to z internetu. Siemanko widzowie, z tej strony oczywiście wasz ulubiony vlogowy youtuber, który dopiero zaczyna swoją przygodę z tego typu rodzajem materiałów na platformę zwaną YouTube. W dzisiejszym odcinku oczywiście spróbujemy w dosyć niecodziennym miejscu, jak zawsze, zagrać w Coin Master, ale na początku muszę wam zaprezentować ten piękny aquapark, który się za mną znajduje. Muszę przyznać, że testowałem każdą zjeżdżalnię i mimo że mogą one się wydawać ciężkie dosyć, bo zaraz podejdziemy tam bliżej i wam pokażę, to dla mnie są gigalightowe, ponieważ jestem oczywiście gigaczadem i zjeżdżałem sobie na każdej, jak na razie. I słuchajcie, dzisiaj czas przełamać, może to dopiero drugi dzień naszego vloga kochanego, ale oczywiście połączonego z graniem z Coin Master, nie mogę zapominać. Dużo osób jest tutaj tylko dla tej kochanej gry, a dlatego ja chcę troszeczkę odmiany wnieść, takiej egzotycznej. W dzisiejszym odcinku zagramy w dosyć niecodziennym miejscu, a mimo że to dopiero drugi dzień, to postaram się przełamać lody związane z tym, że będę chodził między ludźmi i gadał do kamery, ponieważ jestem troszeczkę na... Nie no, oczywiście żartuję, z góry powiem, ale na środkach wspomagających. Chodzi mi oczywiście o cukier. Czemu ja chodzę w kółko? Nie mogę chodzić w kółko, to też jest zakaz, gdyż w kółko to ja sobie mogę chodzić po miejscach, gdzie nikogo nie ma, a ja muszę tutaj chodzić obok Polaczków. Może ktoś podejdzie i się zapyta, hej, nagrywasz content na YouTube? A jak się nazywa twój kanał? Tak mi się wydaje, już mieliśmy takiego jeden przypadek, sam nie chcecie wiedzieć, jak skończył. Naprawdę. No i miałem was oprowadzać po całym ośrodku i tak będę robił, gdyż trzeba pokazać każdą zjeżdżalnię po kolei, bo część druga to oczywiście aquapark. Nie, wczoraj chodziłem tam blisko swojej bazy, jak taka pipiduwa trochę. To teraz, słuchajcie, wbijamy się do pewnego nielegalnego miejsca, gdzie pewnie z kamerą nie można. I chciałbym wam coś zaprezentować, ale to w takim razie będę musiał ukryć kamerę, bo inaczej będzie trochę podejrzanie, gdyż patrzcie, tutaj za mną, nie wiem, czy widać, siedzi dwóch panów ratowników. W Egipcie jestem. Kto nie oglądał pierwszego odcinka, nie mam pojęcia. Chciałbym wejść tam, na górkę. Tam są takie fajne zjeżdżalnie. Wszystko widać. Jest ideolo. Tylko że tam jest też pewien ładny widok. No i z takiej racji chciałbym wam ten widok pokazać, bo tam też jest cień. Kurna, ale muzyka nawala. Nie powinno tak być. Muszę tam się jakoś zakraść, słuchajcie, moi kochani widzowie. Bo tam jest taki zamek. Widzicie ten zamek na pewno, nie? I z niego jest zarąbisty widok na pustynię, gdzie wczoraj nagrywałem ostatnie minuty poprzedniego odcinka. I no bo muszę wam ten widok pokazać, choćby mieli stamtąd wyganiać. A później znajdziemy sobie jakieś miejsce pod jakimś egzotycznym drzewkiem, żeby zacząć spokojnie nowy event ze świniami. Jest ze świniami, widziałem.
Więc teraz, słuchajcie, będę musiał się zakraść, bo już widzę, że na mnie patrzą tutaj nieprzychylnym wzrokiem. Więc ja chowam swoją kamerę w gacie i lecę tam. Kurna widzowie, jak na razie idzie dobrze. Jestem nawet w kąpielówki jestem przebrany, mam drugi telefon w kieszeni, więc się boję zaraz, że ktoś mnie stąd wygoni. Ale jak na razie lecę na Big Koku i może uda się zakraść chociażby na drugie piętro, bo będzie grubo. Na pewno będę musiał stąd zejść i wtedy będę szedł z kamerą do przodu. Ale kurna, jest moc. Mogę tego selfie sticka z powrotem wciągnąć. Słuchajcie, idą ludzie za mną. Idą ludzie za mną? Chyba nikt nie idzie. Chciałem na początku dla was tutaj nagrać, ale to już by było zbyt ryzykowne, bo tutaj ciągle ludzie chodzą. Co najwyżej po zamknięciu akwaparku, ale wtedy to w ogóle schody są zamknięte. Teraz patrzcie. Widać tam coś? No powiedzcie, że nie na próżno tam chodziłem. Ja pierdzielę, serio tak biało widać, czy ja w okularach? Kurna, serio tak biało. Chorobliwe to jest. No przecież to jest hit totalny, jak ten widok. A może jeszcze pięterko wyżej będzie coś lepiej widać? Bo się boję trochę. A teraz, słuchajcie. Ja pierdzielę, jak to słońce się odbija, coś tam widać, nie? Widzicie coś? Na 100% teraz to... Ja pierdzielę, no świeci, jakby apostazja za mną stała. Nie mogę z tego. Dzisiaj jest ogólnie, słuchajcie, najgorętszy dzień, w jakim mam być podczas tego pobytu. I jest około 40 stopni. Właśnie minąłem jakąś panią. Teraz, słuchajcie, muszę wyjść, więc zaraz dokończę moją złotą myśl. Nie no, ale słuchajcie, chyba raczej są tutaj przyjaźnie nastawieni, bo nawet jakby mnie ktoś zobaczył, to przecież wie, że i tak nie zjadę. By mnie wygonili tutaj, więc jest raczej luz, nie ma się czego bać. Ty, czy mi się zdaje? Ty, słuchajcie, bo tutaj leci sobie taka muzyczka, nie? Słuchajcie się. No Young Leosia, szklanki leci jak nic. Dzisiaj już leciały dwie polskie piosenki, jedna Smolastego, tam nie pamiętam tytułu teraz. A druga to ta z Kolim Wyglądasz idealnie. Muszę jakby uciekać od tej muzyki, bo mi jeszcze zdejmą film za prawa autorskie. Mam nadzieję, że Young Leosia mnie nie zdejmie za prawa autorskie, bo to już by było lekko poniżające. Dobrze, jestem chyba w dobrym miejscu. Tutaj jest jakiś pusty basenik, ale ja mam buty na sobie, więc bym nie wszedł jak nic. A w stopach tutaj nie polecam chodzić. Miałem dokończyć swoją myśl złotą, nawet bardzo złotą.
Czyli że jest teraz 40 stopni, czyli najwięcej ile ma być w przeciągu całego mojego pobytu tutaj. No i przez to mogę być trochę spocony jak świnia duszona. Ale proszę was, nie zwracajcie na to za bardzo uwagi. Mam nadzieję, że z każdym odcinkiem będę się bardziej tutaj czuł jak ryba w wodzie. No nie, no Young Leosia mi zdejmie za prawa autorskie, jestem tego pewien. Dzisiaj tutaj byłem na kajaczkach. O, patrzcie, znowu są kajaczki, bo one są tylko dwa razy dziennie na pół godziny w bardzo dużych odstępach czasowych, więc ogólnie ciężko się na to załapać, ale jak się już załapiesz, to na pewno nie ma czego żałować. Muszę się nawadniać, słuchajcie. Ja jestem słabo wytrzymały psychicznie tutaj w takich miejscach. Idę se po wodę. Kurna mać. Potężnie, potężnie. Znaczy, po jaką wodę? Nie będę tutaj się sam siebie ani was oszukiwał. Po prostu się przejęzyczyłem. Oczywiście, że po kole. Mamy automat. Mam nadzieję, że wszystko widzicie, no prawda, bo nie lubię, jak mnie widać na moich odcinkach czegoś. O kurna. Na grubo. Się zimniutko zrobiło. Tam się zaraz fale będą odpalać, ale jeszcze podejdę pod tę zjeżdżalnię tutaj i później będę musiał się ułożyć w jakieś fajniutkie miejsce. Tam pan kosi trawę, słuchajcie, więc na pewno nie w tamtą stronę. Tam mógłbym wejść, no ale skoro i tak nic nie widać przez to słońce, będę musiał zrobić sobie jakimś trybem Ultra Night zdjęcia i wam je powstawiać w środku tego filmu, bo inaczej tego nie widzę. Podejdę teraz do najbardziej hardkorowej zjeżdżalni, na której w ciągu 2 dób zjechałem już chyba z 10 razy. Przysięgam wam, najlepsze co spotkało mnie podczas tego wyjazdu. Na pewno na ostatnim odcinku, który będzie pewnie finałem tej serii, wrzucę wam, jak zjeżdżam w gołej klacie. O tak, to będzie dobre. Ta zjeżdżalnia jest trochę potężna, nie ukrywam, patrzcie to. To widać ją? To ta, no, taka w kształcie litery U. Mocna, ale dla mnie nie za mocna. Na pewno gdzieś istnieją mocniejsze. Ludzie się na mnie patrzą. I to tak może być, mają się patrzeć, nie? Od tego jest fame. Kurna, jak mi się włosy dziwnie ułożyły. Co jest nie tak? Ale słuchajcie, ten wiatr tutaj tak między Bogiem a prawdą to ratuje życie. Bo gdyby nie wiatr, to ja bym tutaj usychał, siedział w basenie i nie byłoby szans, żebym nagrał dla was jakiś content. No dobra, z racji tego, że poprzedni odcinek był trochę długi, to myślę, że możemy już zająć się szukaniem dobrej miejscówki. Gdzieś w cieniu najlepiej. I najlepiej tak, żeby ludzie nie chodzili. Mieli chodzić w sumie, mieli chodzić. Ale bez przesady trochę, nie?
O, tam widzę jakąś dobrą miejsce. Kurna, jeszcze przed chwilą tam, wiecie, fale, bo fale są dwa razy dziennie, na pół godziny. Ja musiałem trafić akurat jak są, a tak to by było tam tak fajnie pusto. Pewnie żadnego człowieka złamanego by tam nie było. Dala od jakiegoś głośnika, mam nadzieję. Dałoby się załapać, ale niestety nie widzę tego, gdyż są po moich obu stronach. Pod takim drzewkiem, tutaj jest pełno egzotycznych drzew, słuchajcie. Co ja mogę tu zdziałać jeszcze? Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Na razie usiądźmy i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jest chyba git, słuchajcie. Teraz to już na pewno mi zdejmą film za prawa autorskie, ale z tym to już się liczę, bo jakieś tutaj hity lecą. Może i tutejsze, ale ważne, że hity. Mam przynajmniej nadzieję, że jakość dźwięku dobra się nagrywa, bo to może być nieco wątpliwe, ale przynajmniej widać z tyłu zameczek, więc jest chyba dobre miejsce. A ja będę musiał go zasłonić filmem z Coin Master, bo już zaczynamy grać systemem. Zawsze system, pamiętajcie.
2,000 years later.
Oczywiście, słuchajcie, jest strata połączenia i to może być największy problem, o którym przed chwilą właśnie zapomniałem, ale trzeba, słuchajcie, walczyć o każdy złamany kawałek internetu. Kurna mać, chyba będę musiał zmienić lokalizację, jeszcze chwilę powalczę. No jest brak internetu, chyba trzeba będzie zmienić lokalizację, ale to już niestety nie mój problem. No znalazłem taką fajną miejscówkę, nikt się tu nie kręci. Zbędny. Nie wiem, czy już to mówiłem, czy tylko to przemknęło w mojej myśli, czy że ludzie tu przychodzą i myślą, że jestem opóźniony w rozwoju. Jeszcze coś mi wpadło do picia, no nas zajebiście po prostu. Chyba, słuchajcie, muszę zmienić lokalizację, ale to już inna sprawa. Muszę przenieść się bliżej recepcji, bo tam chyba będzie wszystko powinno lepiej działać. A pójdę se, słuchajcie, w barze usiądę, zobaczę, czy tam... Zobaczę, czy tam mnie, znaczy, że tam nie będzie dużo osób. To by było całkiem spoko. Bo jakby na razie kurna nie mam zamiaru się tutaj szamotać w tym tłumie, tym bardziej, że mi cały czas wywala internet z tego Coin Master. Ale to najwyżej usiądę se z dala od ludzi. No jak na razie tam nikogo nie widzę. Giga plus, bo fajne miejsce w sumie, nie ma tu żadnych głośników. Widać basen z falami. To, co teraz słyszycie, możliwe to szum fal, gdyż właśnie włączyły się te fale, na których też dzisiaj już byłem raz. Ale jak się jest, to trzeba korzystać. No słuchajcie, złamanej osoby w barze nie ma. Muszę sobie usiąść w cieniu, tak żeby nikt mi tutaj nie przeszkadzał. Dobra, teraz coś tam widać, tylko modlić się, żeby zadziałało, bo naprawdę jesteśmy blisko tarasu, w którym nagrywałem wczoraj, ale to gówno nie działa. Wybaczcie mi, na chwilę wyłączyłem nagrywanie z CoinMeistra, bo nie widzę tego za dobrze. Gdzie tu jeszcze może być jakaś opcja? No szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Dobra, słuchajcie, udało się, zalogowało się po tak długim czasie. Oczywiście trafiliśmy najgorszą nagrodę z kopania lisem dziury w norze. Oby teraz wszystko poszło, bo naprawdę jestem giga ucieszony. Zaczęliśmy całkowicie nowy event. Jeszcze musiałbym dźwięk podgłośnić, ale teraz to już w ogóle cringe będzie.
You are movie star, yeah? I know you.
Yeah. Chłop powiedział do mnie, że jestem gwiazdą filmową i że mnie zna. <laughs> XD. Something went wrong, słuchajcie, nie pierwszy i nie ostatni raz. Znowu mi zaczyna lagować. Skoro jestem taką gwiazdą filmową, to proszę mi internet dać. A nie? O, dobra, coś się odebrało w końcu. Dziękuję bardzo. I w tym momencie, słuchajcie, zaczynamy kręcić. I'm recording a video on YouTube.
Oh, that is good one. It's like a TikTok,
No, YouTube.
YouTube.
Mhm.
Oh, you have a YouTube? How many followers you have?
Yes, I have a channel. Over 3000.
Today it's I have it 6,400 followers.
On TikTok?
Yes, in TikTok, because I am doctor medicines, you know medicines, and also I make it hairstyling.
Oh, it's nice. It's really nice.
You know, the man not have experience for sex. I learned to him how can make good with the woman, and can get the woman is come along for you with some kiss, with some hug, with something like talking, something like touching, something like that one.
Okay. It's nice. Really good idea.
But everything is respect, my friend. It's not like an opening, because we have a child that's learning from us, you know. Important, if you want be have a big followers, you can do for the child. The child make following up, you know.
Yeah, I'm doing videos with the child.
Yes, make the video for the child. It's important. Like learn for the schools.
I'm doing it, to be honest.
Yes, that is important because my first following is a child. Now I have like 3,200 child. My what is age? Up 5, not down 5. Because up 5 years is learn, learn, learn.
But to be honest, YouTube is much harder than TikTok to grow up.
Yes, the YouTube is important more than TikTok.
Słuchajcie, odbyłem długą rozmowę z panem, który okazał się być tutejszym TikTokerem oraz YouTuberem. Znaczy w sumie głównie TikTokerem. I dał mi dosyć sporo rad. No ogólnie fajna rozmowa, bardzo się cieszę z tego oto powodu. Ale mimo wszystko już zacznijmy kręcić, bo trochę czasu zleciało, szczerze mówiąc. Akurat przeminęła dobra passa na internet, no ale nie powiem, że zmarnowany czas, bo ziomek naprawdę fajny. Okej, słuchajcie, pierwszy spin 1500 dostaliśmy, to jest dobre. Pytał się mnie o bardzo różne rzeczy. Pewnie wam przyspieszyłem albo wyciąłem tą rozmowę, ale no jest dobrze. W sensie było interesująco. Tak, no nie wiem, co mam powiedzieć, trochę mnie zamurowało, że tutaj spotkam Egipcjanina TikTokera, ale w tym momencie chyba koło mi się zbagowało, no proszę nie. No i dostaliśmy... Aha.
Ryba.
Zaczęło mi się kręcić, ale później się skończyło kręcić i dostajemy trzecią najgorszą nagrodę od końca. Muszę przyznać, że wciąż jestem dosyć zaskoczony tym, co przed chwilą miało tutaj miejsce, bo nie spodziewałem się czegoś takiego. Ale no, lecimy, póki mamy złotą monetę. Dużo osób się tutaj kręci, bo jestem przy barze. Wybaczcie mi naprawdę moje włosy, ale nic nie jestem w stanie z nimi zrobić, tym bardziej, że nasiąknęły chlorem i wodą morską. Więc to już jest totalny hit. Głównie ziomeczka słuchałem, słuchajcie, ale sam się zdziwiłem, że potrafię mówić po angielsku do obcego człowieka. Mam nadzieję, że tu nie wróci, bo na razie jest, szczerze mówiąc, jak na ten moment dobry moment internetu. Widzę go, tam jest daleko dosyć, ale niech nie wraca. Nie no, ten internet to jest żart, no przysięgam, na tarasie jeszcze było dobrze, ale nie mogę wam każdego odcinku na tarasie nagrywać. Właśnie po to jest montowanie filmu. Żebyście, wiecie, nie musieli oglądać całego gówna, jak mi laguje. Łapiemy zasięg, widzowie. Tak samo jak taki, który gubię w tym momencie od mojego mikrofonu. Ale no, coś się tutaj wyraźnie zepsuło. Poszukam jeszcze jednej miejscówki, a później, jeśli no ciągle internet będzie taki, jak widzicie, to trzeba będzie zawijać manatki, pójdę po klucze. No i trzeba będzie pójść na taras. Nagrałbym tutaj w tym cieniu, tylko że tutaj są bloki mieszkalne i jakoś nie wierzę, że w domku nie będzie nagle żadnej osoby, gdzie równie dobrze może mieszkać ze 20 rodzin. Czas przystąpić do restartu naszej kochanej gry. Już widzę, jak będę miał się pierdzielenia z tym montażem, bo to jest kurna hit totalny. Connection lost oczywiście. Jestem to teraz w takim tunelu dziwnym, nawet bardzo. Proszę, jakby teraz zadziałało. Ja pierdzielę, jestem w dobrym miejscu na takie coś? Czy nie za bardzo? Jestem wciul blisko mojego mieszkanka. Tylko nie mam kluczy. Na ten moment internetu także. Mógłbym sobie usiąść na przystanku, tylko że ktoś zaraz tutaj pewnie se przyjdzie. Dobra, słuchajcie, zadziałało. Jestem na bardzo gorącym przystanku, gdzie jest mi bardzo gorąco, ale jakoś przeżyć trzeba. Chyba zaliczyło mi ten atak, bo jestem na 5. miejscu w turnieju, co by się normalnie raczej nie zdarzyło. Ludzie tędy chodzą, ale proszę dać mi spokój, ja nie robię nic złego. Ty, no w dobre miejsce trafiłem, tutaj jest chyba dobry internet, więc jak zapewne wiecie, do pierwszego najazdu kręcimy razy 150. Ale jest tutaj, ja pierdzielę, taka czapa, że ja się zaraz tak zjaram. I dodatkowo, kurna, nie mam żadnej czapki, nie? Ja chyba nie mogę siedzieć, zaraz będę musiał wejść w jakieś miejsce do jakiegoś worka na śmieci, kurna, się tłamsić. Coś tutaj widzę, coś tutaj mógłbym znaleźć, tylko że ludzie mogliby mnie Oskarżyć o wtargnięcie na teren prywatny. Użyj zakręceń 4000 razy. Ja zauważyłem, słuchajcie, że tutaj są tak beznadziejne misje. Najedź z liskiem 50 razy. Przecież takie coś... No chyba se jaja robicie, nie? Przecież takie zadania to dla przedszkolaczków se można dawać. Nie, słuchajcie, zaraz dostanę udaru. Kurna mać. Proszę, nie gub neta. To jest dla mnie najważniejsza rzecz w tym momencie. Mogę sobie usiąść nawet w doniczce. Tylko byle nie dostać udaru. No właśnie, już straciłem internet. Nie, jeszcze nie straciłem. Tutaj jest cień. Tutaj jest cień, tutaj sprzątają teraz komuś mieszkanie. Więc może pójdę troszeczkę dalej. Ja pierdzielę, ale dziwnie się czuję. Ja pierdzielę jeszcze. Nie wierzę w to, co robię sam. Słuchajcie, tuż obok, no metr na prawo obok mnie jest okno cudzego mieszkania. Jest 80% szans na to, że jest to ktoś z Polski. Więc pewnie dałbym radę się jakoś wytłumaczyć, bo przecież nic złego nie robię, ale kurna, trochę wstyd, nie? Ty, łatwy ten turniej będzie. Jakbym to dobrze, słuchajcie, rozegrał systemem, to mogę zająć nawet w nim pierwsze miejsce, skoro jestem piąty po dwóch, czy tam trzech atakach, co można to jakoś na pewno dobrze i sensownie rozegrać. Słuchajcie, tak jak mówiłem, tak się stało. Ludzie akurat weszli do mojego domu, zaplecali. Jakieś małe dziecko się pytało, kim jestem, kurna, czy jestem jakiś specjalny, ale no, zrobię wszystko, żeby mieć internet i nie dostać udaru. Tyle powiem. No to parę metrów dalej trzeba sobie zasiąść z powrotem. Mam nadzieję, że teraz nikt nie przyjdzie, bo bym się po prostu załamał psychicznie chyba. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że jest internet i że mnie dobrze widać, że nie ucina mi głowy. Gdyż, no, taki jest oto zamiar, słuchajcie. Coś tam chodzi chyba. Ale no, ja potrzebuję tylko chwilki, muszę się wyzerować, zrobić parę misji i będziemy mogli kończyć. Dajcie mi ten jeden walony najazd, proszę. Pot leje się za mnie strumieniami, a my w końcu mamy pierwszy najazd. Strasznie tutaj hałasują tymi mini motorociężarówkami. Proszę, no wyjazd z tym. Nie będę darł mordy, bo jeszcze, słuchajcie, zaraz na mnie psy wezwą. A tego byśmy zdecydowanie nie chcieli. Kurna, ja ciągle razy 150, a powinienem już dawno skończyć. Jestem tak spocony, że zaraz po prostu chyba nie wytrzymam. Ale no, trzeba to kontynuować. Ja pierdzielę, to jest hit totalny, co ja robię w tym momencie. Nie pisałem się na to. Jeszcze 10 razy razy 3, słuchajcie, i zwiększamy. Ja pierdzielę, po raz pierwszy na odcinku po prostu się czuję bardzo krępująco, także żeby nie drzeć mordy, to jest mój cel. No i oczywiście ostatni spin razy 3 musiał się skończyć najazdem. Ja mam ochotę znowu strzelić sobie w łeb, gdyż oznacza to, że będę tu siedział jakieś 2 minuty więcej. Kurwa, jeszcze muchy mi obsiadają, bo się lepię. Jestem spocony. Najchętniej zerwałbym z siebie tą koszulkę i wskoczył do basenu. Nie mogę tego teraz zrobić, gdyż robię dla was odcinek.
Dobra, słuchajcie, dosyć tego, nie będę tutaj siedział. Pokręcę trochę razy 3, ale później będę już kręcił tylko razy 150. Gdyż ja po prostu tutaj nie wytrzymam psychicznie. W ogóle dzisiaj chyba tak, mam taką jazdę, że ledwo widzę na oczy, bo chyba założyłem lewą soczewkę na prawe oko, a prawą na lewą. I bardzo mi z tym niewygodnie. Jeszcze jakiś pan pracujący nade mną chodzi, no nie mogę. Dobra, ja mam dosyć, słuchajcie. W tym momencie zwiększamy na razy, kurna mać, no muchy mnie obsiadają, mówię wam, razy 50, jeszcze 10 razy i później zmieniamy na razy 150. Dobra, słuchajcie, teraz lecimy do wyzerowania się, bo psycha siada. Pewnie nie do końca, bo słuchajcie, muszę zostawić materiał też na jutro, na pojutrze. Muszę sobie tak rozłożyć, żeby się nie wyzerować, prawda? Myślę, że do najazdu pierwszego, resztę to już nie wytrzymam. No, a mucha czy jakiś natrętny szerszeń? Kurna, nie mogę. Wypad, kurna, śmieciu. Naprawdę. Ja pierdzielę, chcę już stąd iść sobie. W ogóle wczoraj, słuchajcie, jak wchodziłem do pokoju swojego, to widziałem jaszczurkę. Jaszczurka na drzwiach siedziała. To są właśnie klimaty tego typu, północnoafrykańskie. Zdycham, zdycham w tym momencie. Ciągle tylko szóste miejsce, no proszę, ja tylko chcę jeden najazd. Nie, no tak blisko. Zgarniamy przynajmniej jakieś nagrody, które opłacą nam dzisiejszą męczarnię. Kurna, nie mogę, to jest najlepsze, jak youtuber sobie robi pośmiewisko. To jest hit totalny. Przecież jak można inaczej, no wypad. Jest tak blisko najazdu, no proszę, tylko o jedną rzecz prosiłem. No, ale nie ukrywam, że jest dobrze, jest dobrze. O ja jeszcze dobrze, to jest idealny akcent na skończenie tego odcinka. Może nawet nie skończymy z takim dużym minusem, jaki można by myśleć. Jeszcze nie wbiliśmy, ale brakuje tych, to jedną świnię trafię, słuchajcie. Albo dobra, razy 15 to dwie. Dobra, jest jedna. Jeszcze chwila, jeszcze moment. 40 stopni, słuchajcie. Nie wytrzymam zaraz. Dobra, jest ta świnia, ja pierniczę. 4600 spinów. I mamy 10 tysięcy prawie. To idealna liczba na jutrzejszy odcinek. Może ogarnę sobie lepsze miejsce, gdzie będzie internet. Pewnie z powrotem wrócimy na taras, bo to jest idealne miejsce. Po prostu, żeby był cień. A ja już, słuchajcie, nie wytrzymuję. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że przez ten cały czas nie miałem uciętej głowy w połowie, kiedy tam siedziałem, bo szczerze mówiąc nie widziałem, bo osłonka przeciwwietrzna, która jest po prostu wielka, prawdopodobnie, znaczy mnie zasłaniała, jak ja to patrzyłem, więc teoretycznie mogło mi uciąć mordę. Ale mam szczerą nadzieję, że tak nie jest. Biegnę już kąpać się w basenie. Mam nadzieję, że aquapark, cały ośrodek się wam podoba. Życzę wam, żebyście też przylecieli w takie fajne miejsce, albo nawet jeszcze lepsze, bo jesteście super osobami, bo skąd to wiem? No, po prostu jesteście moimi widzami, musicie być zajebiści. Więc trzymajcie się, moi drodzy, do jutrzejszego odcinka, bo oczywiście daily musi być trzymane.
Trzymajcie się i cześć.